Obiecaliśmy Państwu tę analizę mowy ciała, tej komunikacji niewerbalnej i będziemy zaczynać od samego początku. Raz jeszcze przypomnę, w naszym studiu Maurycy Seweryn, ekspert mowy ciała i trener wystąpień publicznych. Zanim o tych pierwszych gestach i powitaniu, bo faktycznie nasze ciało wiele mówi i za chwilę na to dowody, to zacznijmy od samego początku, czyli tego otoczenia, tego mównicy, bo, bo to elementy w studiu, przy którym stanęli Kamala Harris i Donald Trump. Jak wygląda studio?
Studio jest ułożone dosyć ciekawie. Sama kolorystyka jest istotna, to znaczy granat, który podkreśla, że wystąpienie ma charakter profesjonalny. Natomiast dla mnie najważniejszym elementem przy analizie tej przestrzeni, czyli czegoś, co potem wpływa na sylwetkę mówców, ale tak samo na to, w jaki sposób te osoby będą się zachowywały pod kątem komunikacji niewerbalnej, czyli kolejnych elementów komunikacji, jest to, że mównicę dobrano do wzrostu kandydatów. Z jednej strony mamy pewną formę równości pomiędzy kobietami a mężczyznami, a z drugiej strony okazało się, że Trump dostał mównicę wyższą, a do Harris nietypowo zastosowano mównicę niższą. Co więcej, sam kształt mównicy, tego tutaj nie widać na tym zdjęciu, jest tak ułożony, że za tą mównicą jest pewna przestrzeń, która z jednej strony niższej osobie pozwala lepiej stawać, a wyższej ciężej. Czyli Trump, stojąc przy mównicy, chcąc opierać się dłońmi na mównicy, musiał się automatycznie pochylać. I z jednej strony ciekawe, pomogło mu w pewnym elemencie to, ale niekoniecznie jeszcze będę wyprzedzał teraz fakt.
To właśnie. Mamy omówione studio, te zasady proksemiki wpływające na przebieg dyskusji między kandydatami i powitanie, wejście. Pojawiają się w studiu zaproszeni przez prowadzących Kamala Harris i Donald Trump i warto zwrócić uwagę już na samo powitanie. Moim zdaniem Kamala Harris weszła pewniejszym krokiem, ale także, co rzuciło mi się w oczy i pokazuję już to zdjęcie, zaszła zdecydowanie dalej niż jej pulpit.
Właśnie. Dalej. Dokładnie. Co więcej, wykorzystam pana redaktora, podała rękę wyżej. Z jednej strony ten sposób podawania dłoni może być odbierany jako sygnał demonstracyjny, ale z drugiej strony może to być sygnał podkreślający kobiecość. To jest prawie jak pocałuj mnie w rękę.
Z jednej strony to też sygnał, który bardzo często stosuje się, szczególnie kiedy to robią kobiety, do podkreślenia kobiecości, czyli obniżenia nawet o dwadzieścia procent agresji u mężczyzny w kulturze naszej. Czyli też to działało troszeczkę uspokajająco na Trumpa, ale Trump był sprytny. Podał rękę wysoko, tak żeby wszyscy zobaczyli, że on jest silniejszy, nie dominował Harris, bo mógł to zrobić w swoim zwyczajnym stylu. Przepraszam, że to zrobi, on pociąga bardzo często innych ludzi, a tym razem tego nie zrobił, czyli ograniczył system komunikacji. Co więcej, to co pan teraz robi, czyli podanie dłoni wierzchem do góry, jest odbierane jako sygnał okazania szacunku, podporządkowania się. Czyli już na początku debaty dał szansę jako siłacz pewny siebie, ty, Kamelo, masz u mnie fory. To było działanie strategiczne.
On zresztą powiedział, żeby bawiła się dobrze w trakcie tego, ale to mieliśmy na tym powitaniu takie elementy niewerbalne wymiany siły, że z jednej strony Kamala Harris wchodzi w przestrzeń Donalda Trumpa, a z drugiej strony właśnie to powitanie, sposób przekręcenia dłoni też pokazuje.
Szybkość, czyli weszła dynamicznie, jestem dynamiczną kobietą. Z drugiej strony weszła w przestrzeń, gdzieś pomiędzy nimi była taka niewidzialna linia, która, która sygnalizowała, to jest przestrzeń proksemicznie należąca do prezydenta Trumpa, a ta do prezydent Harris. I ona złamała tą zasadę, pokazała, ja jestem silna. Ogólnie to była jej strategia. Zresztą, jak widać na tym zdjęciu, mamy pokazaną tutaj panią prezydent Harris jako osobę o silnej, mocnej gestykulacji. Amerykanie, może narysujmy obaj, proszę bardzo, mają taki styl amerykańskiej gestykulacji.
Tak. Wyraźna gestykulacja dłońmi i dosyć wysoka.
Silna. Europejczycy gestykulują na wysokości mniej więcej pępka, na wysokości bioder. To jest nasze charakterystyczne, ale Amerykanie, szczególnie w czasie debat, w czasie wystąpień przy mównicach, podnoszą ręce. Ta taktyka wynika z tego, że takie kiedyś nauczono pewnie któregoś pierwszego mówcę, że dobrze jest trzymać ręce na wysokości twarzy, czyli w tym miejscu, gdzie pada wzrok. czterdzieści trzy procent czasu ludzie patrzą w przestrzeń oczu, a trzynaście procent na usta. Czyli gestykulacja jako silny przekaz dla odbiorców będących wzrokowcami niesie bardzo silne, silne emocje, dużo kodu. I to mówcy wykorzystują. Harris natomiast ma ten styl, który jest związany z dwoma rzeczami. Pod, po pierwsze podkreśla kobiecość, a po drugie wyraża bardzo silne emocje. Proszę spojrzeć, to ułożenie, pokażmy panie redaktorze, to emocje. Trump częściej stosuje gestykulację ściśniętej dłoni, która podkreśla stanowczość, ale to akurat jest związane z tym, że Ta mównica, do której niestety jest przyklejony jedną ręką, a to wynika, za chwilę zobaczymy na ekranie, z pozycji, którą on przyjął.
I jedną ręką gestykuluje.
Niestety to jest taktyka, a z drugiej strony jest to element związany z technicznym wystąpieniem publicznym. Ale Harris, wracając do niej, ona była emocjonująca, ona była emocjonalna. Ona podkreślała ten związek z publicznością, z tym, co mówi. Szczególnie, że mówiła dosyć szybko, czyli gesty szybkie, wysokie.
I miałem wrażenie, że ta wysoka gestykulacja e, także i dynamiczna e, pomaga jej e, uzyskać dodatkowo pewność i wzmocnić przekaz.
Z jednej strony tak, ponieważ ręce niosą siedem razy więcej przekazu niż głos i słowa, czyli są bardzo silnym w czasie kampanii wyborczych również elementem komunikacyjnym. Natomiast sam motyw, w jaki sposób byli kręceni kandydaci, też powodował, że te gesty musiały być wyższe. Dlatego część gestów, które stosowała pani Harris, które ja nazywam gestami startowymi, one nie były widoczne, tak samo jak u Trumpa. Ręka, którą trzymał na mównicy, nie była widoczna, tylko wysoka, silna gestykulacja, która pojawiała się u niego.
Ale powiedział pan też o tych pozycjach zajętych przy pulpitach. Donald Trump przyklejony ze względu na swoją pozycję, a i Kamala Harris, która też pokazywała w tej debacie swoją kobiecość.
Oczywiście, jak najbardziej. <clears throat> Zaczynając od tego, że widoczne były elementy takie jak kolczyki. Perła jest takim elementem czystości. Z drugiej strony był widoczny element tutaj w okolicach, w okolicach klapy, czyli flaga, która mieniła się na złoto, w przeciwieństwie do flagi typowej, klasycznej prezydenta Trumpa.
Przerwę na moment, mhm. dlatego że mamy teraz na żywo Kamalę Harris, która zabiera głos. Posłuchajmy. To Kamala Harris już po debacie i myślę, że dużo luzu już więcej pokazała niż w studiu, jeśli chodzi o poruszanie się, znowu te gestykulacje. Zwróciłem uwagę na to, o czym pan mówił. Wysoko trzymana jedna dłoń, w drugiej trzyma mikrofon. Uśmiechu dużo więcej.
Dużo uśmiechu, co więcej, to widać tak samo po pierwsze dobre przygotowanie Kamali. Ona na przykład trzyma mikrofon w lewej ręce, jest praworęczna, ta prawa ręka jest wtedy bardziej motoryczna, może więcej rzeczy pokazać. Tak jak mówię, dłonie są silnym przekaźnikiem. Z drugiej strony jej ciało całe gra, czyli kinestetyka ciała. To jest nie tylko gestykulacja, to ruchy głową, to ruchy tułowiem, czyli emocje, które z niej wychodzą. I pojawił się to, ten, ten uśmiech, ten element, który jest bardzo pozytywnie odbierany przez takiego zwyczajnego Seweryna Kowalskiego, a mianowicie jej uśmiech tak zwany górną i dolną szczęką. To brzydko, tak zwany pełny.
Pełny, szeroki, z pokazaniem uzębienia.
W badaniach to się brzydko nazywa, ale to jest piękny, wspaniały uśmiech, który komponuje się z jej karnacją, z jej kobiecością, ale tak samo z jej wielkimi, szczerymi oczami.
To wystąpienie na żywo przerwało naszą analizę i chciałbym wrócić do tych elementów kobiecości, tego, co analizowaliśmy, jeśli chodzi o postawę Donalda Trumpa i Kamali Harris przy pulpitach.
Na przykład w tym miejscu, kiedy Państwo spojrzycie na prezydenta Trumpa, Trump stoi z bardzo wąsko rozstawionymi nogami. One są niemal złożone. To też powoduje, jak zauważyłem u mężczyzn, kobiet wysokich, coś, co ja nazywam kiwaczkiem, czyli ruchy niekontrolowane. Dlatego musi cały czas stabilnie opierać się jedną ręką i gestykulować drugą. Robi to nazmiennie. To też jest efekt tej mównicy, ponieważ ona jest tak ustawiona, że utrudnia wysokiemu mężczyźnie podejście do niej, czyli stabilizację. Harris natomiast w tym miejscu, oprócz pięknej aparycji, ale też z drugiej strony elementów kobiecości w gestykulacji mocnej, silnej, ale jednocześnie z opuszczonymi nadgarstkami, u niej pojawiła się w tym miejscu, jak Państwo zobaczycie, postawie, w jej postawie ustawienie, które nazywa się baletniczką. To jest takie ustawienie, kiedy noga ściśle dotyka powierzchni, a jednocześnie jest wyprostowana. Efektem ubocznym, ale na szczęście szybko przez nią włapanym, było krótkie kołysanie się. To jest efekt uspokajania się, taki atawizm, który pojawia się u nas, kiedy chcemy wykorzystać te informacje szeroko zaszczepione przez naszych rodziców, którzy nami kołysali. Więc ona też się stresuje, jest człowiekiem, ale potrafi te emocje bardzo silnie ogarnąć i jest w stanie je kontrolować.
Przyznają Państwo, że mowa ciała jest fascynująca i jak wiele wyraża. A ja mogę Państwu powiedzieć, że to dopiero początek, dlatego że przeanalizowaliśmy ledwie kilka punktów i właśnie z początku tego spotkania, pojedynku Kamala Harris-Donald Trump. Dlatego nasz ekspert mowy ciała i trener wystąpień publicznych, pan Maurycy Seweryn, powróci jeszcze w programie i kolejne punkty będziemy analizować. A teraz już czas